I już kolejny odcinek Sobota na Działce. Tak jak obiecałem, dzisiaj o, różu, o różach, a właściwie o róży wielkokwiatowej. Najbardziej je lubię, ponieważ e, lubię, kiedy róża ma duże kwiaty zakończone właśnie, duże pędy zakończone pięknymi, dorodnymi różami. Często zadajecie pytania, jak ciąć róże wielkokwiatowe. Otóż e, nie jest to trudna, trudny zabieg. Po zimie, tak jak teraz, zobaczcie tutaj na, wszel- na wszelki wypadek zrobiłem kopiec, ponieważ dwa lata temu zima była sroga i praktycznie przemarzła róża do, do samego spodu, a w tym roku po prostu jest dużo, dużo lepiej to się sprawdziło. Zima była dużo słabsza, więc i róża w dużo lepszej kondycji przezimowała. Rozkopujemy ten kopiec. Potem ja to jeszcze łopatą tą ziemię rozgarnę lepiej. I co jest ważne, zobaczcie, dużo żywych pędów, tak? Ktoś powie, no ładnie przezimowała, nic tu nie robię, zostawiam. I to by był duży błąd. Tu zobaczcie, tutaj jednak są pewne straty mrozowe, ale w porównaniu z tamtym rokiem, dwa lata temu, to po prostu jest nic. Wtedy przemarznięcie było praktycznie do tej wysokości, tak? Tam, gdzie był kopiec, tam było przemrożenie. Natomiast teraz już śmiało możemy kwitną forsycję, to jest znak, że już czas na cięcie róż, aby z tym zabiegiem też się nie spóźnić, więc jest teraz optymalny termin. Tu jest województwo podlaskie. Myślę, że u Was na zachodzie to już ten zabieg niektórzy dawno zrobili, ale jak powiedziałem, jesteśmy na Podlasiu, więc ja to robię teraz. I teraz tak, jak tniemy róże wielkokwiatowe. Zobaczcie, ładnie już puszczają pączki i tniemy nad pączkiem, który będzie wyrastał na zewnątrz. Yy, teraz tak, grubsze pędy. Tu zobaczcie, że u mnie praktycznie same grube pędy są tak. Także ja tutaj e, będę ciął na, na szósty mniej więcej pączek. Oczywiście zawsze powtarzam, że przy cięciu, cięcie roślin to nie jest apteka, więc mniej więcej tak, jeżeli macie cieńsze, generalna zasada jest taka ogólnie. Jeżeli macie cieńsze pędy, tniecie troszkę niżej, mniej więcej czwarte oczko, tak? Natomiast grubsze, tak jak u mnie, nie będę tutaj rozróżniał. Utnę, ważne, żeby ciąć na jedną wysokość. Tak, tu jest pąk zewnętrzny, mniej więcej na taką wysokość. Te różyczki obetnę. Tu jest pąk zewnętrzny, zobaczcie, rośnie tam fajnie. Tak, taki pąk. E, musicie podjąć decyzję, tak, albo wy usuwacie, ale ja zostawię go, a usunę ten, który w środku jest. Tak, czasem trzeba i taką decyzję podjąć. I tutaj też ładnie boczny pęd zdrowy nad zewnętrznym pąkiem, mniej więcej tutaj, troszkę inaczej. O. I tego jeszcze nie obciąłem. Tak, nad zewnętrznym pąkiem przycinamy mniej więcej centymetr nad pąkiem, nie za, nie za nisko, nie za wysoko. Nie zostawiamy takich, o, cięcie wykonujemy pod kątem, tak żeby woda, o tutaj troszkę za mały kąt nadałem. Pamiętajcie, żeby czterdzieści pięć stopni był kąt i zostawiacie mniej więcej centymetr nad pąkiem, tak? Nie za dużo, bo wtedy będzie usychał i robić się będzie jakaś tam choroba grzybowa czy inne niepotrzebne choroby, a za krótko też jest niedobrze, bo może też po prostu wysychać. I tak przycięta róża, moi drodzy, już jest gotowa do sezonu. Tutaj ładnie będzie puszczała, wypuści nam ze zdwojoną siłą i zakończone będą to wspaniałymi te pędy, wspaniałymi kwiatostanami. I tak to, moi drodzy, się robi. Jeżeli nie wiecie, jak ciąć pozostałe róże, zachęcam do zajrzenia do naszego planera. Tam jest oddzielna kartka o cięciu wszystkich rodzajów róż. Róże pnące, róże e, rabatowe, róże okrywowe. Tam wszystko znajdziecie. Zaglądajcie do planera. To tyle, moi drodzy. Cześć.